Hej, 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 cześć, witam wszystkich. Dzisiaj nagrywam taką krótką gierkę, dosyć jednoodcinkową, może dwu maksymalnie. Nie wiem, postaram się to szybko nagrać, a żeby coś tam wrzucić na kanał, żeby to jakoś to tam było. Więc co, zaczynamy, zobaczymy, o co w tym chodzi. The DeepestSword. Ja już to raz grałem, musimy tutaj przejść sobie to. Cały czas mamy większe poziomy, gra jest krótka. Ale, no. I dosyć śmieszną historyjkę opowiada. O, o, mamy. Uuu. Coś nie, nie popisaliśmy się w tym pierwszym podejściu. No to teraz mamy takiego większego miecza już. Zobaczymy, co tym razem. O, a możemy tutaj przejść? A, o, o, nie. Moje sterowanie jest takie, o kurcze. No widzicie właśnie. No, aj. O, dobra, może wyda się ten, e, zaciąłem się. Próbujemy przejść tędy. Yy... Yy, <laughs> dobra. Popukamy tym mieczykiem i może się nam uda? O, o, o. O, o. O kurczę, ciężko jest. Zaklinowałem się, halo? O, mam to? Nie, nie, mamy. Albo nie mamy. O, nie, nie tak. Chodź tu. Nie umiem tego przejść, dobra. To może jednak trochę potrwać. No, halo? O. O, mam to. Dobra, udało się. Przeszliśmy. Idziemy teraz tutaj. Zobaczymy, co tym razem nam powie smoczyca. O, ale trzęsie. Try again. O, a masz. A masz. O. Kicia. O, to jest kicia nawet. A tu na dole to jest... A to serce jej bije. Dobra. A, weszło. Niestety dalej niewystarczająco, żeby zaspokoić smoczycę. Smoczyca jest rząd, żądna. <laughs> Dobra. Teraz górą na pewno już uda nam się przejść. No, no. Dobra. No, ej. O, o, udało się. Dobra. Dobra, i co? A, przeszliśmy tędy szybciutko. A, nie. Dobra, zobaczymy, czy możemy tędy przejść. Eee, a snowfall. Chyba niestety musimy górą. Może być to trudne. O, dobra, udało się. Nie. Nie, a lele. Dobra. To wymaga więcej podejść.
Dobra, nie, nie. E, o. E, o. Nie, o kurczę, dobra. Mamy to. A, kurczę! Mamy to, udało się. Dobra, trzeba rytm złapać. Idziemy, idziemy do smoka. Ale trzęsie ekranem. No i co? No zobaczymy, co tym razem powiesz na to. Mamy już długi mieczyk. O! No coś poczuła. Ciekawe co? <laughs> Dobra. No, o kurczę. To ja nie mogę stąd wyjść teraz? Dobra, mamy to. Okej. Okay. Y tak. Teraz to też się łatwe wydaje. A! No, było blisko. Ale tutaj jestem prawie przekonany. Ej, to się musi dać tak zrobić. Okej. Mamy to. Mamy to. Mamy to. Mamy to. Mamy to. Udało się? Udało się! No. Teraz z takim długim mieczykiem możemy wszystko robić. Ta. A masz. A masz. I co? Możemy tu gdzieś wejść? E, nie ma nic. Ale kotka już możemy prawie trafić. Dobra. Pokażmy jej, co, co, na co nas stać. O! So deep? Spokojnie, damy radę jeszcze głębiej. O! Teraz mamy naprawdę długi miecz. Oj, musimy tutaj odwrócić to. Tak. Ale długi, ciężki. Dobra, mamy to. Okej, przodem. O, no, zacięła się mi postać. O, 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 mamy.
O, o. Ale nie, bo dobra, bo my tu możemy teraz zrobić coś takiego. Ty, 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 ty. I pa. Dobra. O, mamy to. O, o nie. Nie! To możemy za to przejść. Ale nie, wiecie co? Ja chcę to przejść górą. Uparłem się. Albo się nie da tego już przejść. Jak to się mogłoby nie dać? No pewnie się nie da, dobra. Trudno. Dobra, dobra, prawie mamy to. O, mamy to. Teraz się zaczyna zabawa. Dobra. To. Tak. A. I od początku trzeba teraz. Jak tak się już raz się nie uda, to... O, udało się. Mamy to. Mamy to. Jeszcze raz. Jeszcze raz. Jeszcze raz. Zobaczymy, czy się uda nam to przejść. A. No chodź, że tu, ale... O, mamy to. Dobra, mamy to. Jak to trzeba było tutaj? O! Aha, no dobra. Cze. To jest ciężkie, powiem wam. Ale znowu. Dobra.
O. A, a, la, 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 dawaj to. Dawaj, dawaj. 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 Musi. Musi się udać. Okej. Aż mnie ręka boli od naciskania agresywnego guzików. Nie. Mamy to. Uff. Dobra. Alala. Dobra. No, halo? No kurczę. Al, blisko było. Jeszcze raz, jeszcze jedna próba. No. Mm. Nie tak to miało wyjść. Ciężko jest. No. Już wiem, czemu nie lubię takich gierek zbyt... No kurczę! Teraz będzie mi szło tylko gorzej. Boże. Hm. Okej. Kurczę. Ale jesteśmy coraz dalej. O kurczę. Rozumiem, że muszę się tam zsunąć, żeby na nogach stanąć. Dobra. Się może udać zrobić. Jednak się nie uda tak łatwo tego zrobić. Ale to już mi coraz lepiej wychodzi. A!
No kurczę! Jest! Mamy to! Okej, dobra. Okej, okej. Dobra, szybko przechodzimy to. Jest. Mamy to. Chodźmy do Smoczycy, zobaczymy, co powie nam po czternastu minutach gry. Akurat nie na taki króciutki odcineczek będzie. O, jeszcze raz. Ale głośne. Hej, Kicia. A masz teraz tym mieczem. Jakie white a minute. Patrz teraz. Idziach. Ale weszło. Prosto w serducho. No, gra była króciutka i przyjemna, akurat nie. Mamy bardzo ładny ekran końcowy. Uratowaliśmy kotka, smok jest zaspokojony chyba. A tutaj mamy jeszcze jakiś dłuższy miecz, czy mi się zdaje? Nie wiem, w każdym razie to byłoby na tyle. Dzięki za oglądanie.